I was born in the southern part of Iran, a city called Abadan, born in a Muslim family, Shiite Muslim family.
Urodziłem się w południowym Iranie, w miejscowości Abadan, w rodzinie muzułmańskiej, szyicko-muzułmańskiej.
My grandfather was a Muslim leader, and he had nineteen children, and uh, out of nineteen children, he had eighty-four grandchildren.
Mój dziadek był przywódcą muzułmańskim, miał dziewiętnaściorgo dzieci i z tych dziewiętnaściorga dzieci miał osiemdziesiąt czterech wnuków.
And obviously he had to choose one to carry the spiritual uh, pattern of the life and the teachings for, for, for the next generation.
Oczywiście musiał wybrać jednego, aby przejął po nim duchowe przywództwo oraz nauki dla kolejnego pokolenia.
He asked, uh, he, the, he had, uh, obviously there had been some things that, uh, some, some things had happened, some accidents that I should have been killed, but uh, every single time before uh, a danger was coming toward me, I saw the silhouette of a person that, that always was there, and I spoke of it openly to others.
W moim życiu także działy się pewne rzeczy, w których mogłem zginąć i za każdym razem, kiedy zbliżało się do mnie jakieś niebezpieczeństwo, widziałem pewną postać, która zawsze była tam. I mówiłem o tym otwarcie do innych.
And my grandfather took that sign, obviously, that uh, there is the, the spiritual leaders of Islam are uh, looking over this, this boy and uh, protecting him.
Mój dziadek wziął to jako znak duchowego świata islamu, jako ochrona tego duchowego świata nade mną. Więc poświęcał mi bardzo dużo czasu, nauczał mnie wszystkiego na temat islamu.
So he gave me very close attentions, and he taught me all the things I knew about Islam. Uh, I joined uh, Hezbollah.
Przyłączyłem się do Hezbollah.
Uh, I, I was in that army for about three years.
Byłem w tej armii około trzy lata.
Uh, I was studying Quran extensively there.
Studiowałem tam Koran bardzo intensywnie.
My grandfather actually saw this seed in my heart that I should uh, share Islam with the poor misled Christians, you know, uh, that uh, have gone astray, and obviously remind and be a spiritual leader to our family outside Iran.
Dziadek mój posiał w moim sercu to, abym dzielił się islamem z biednymi, zwiedzonymi chrześcijanami. I oczywiście, abym także był duchowym liderem w naszej rodzinie.
I traveled to Malaysia, where I was caught with thirty illegal passports, put in prison.
W podróży do Malezji zatrzymany zostałem z trzydziestoma nielegalnymi paszportami. Osadzono mnie w więzieniu i tam nauczałem islamu.
And so I started teaching Islam in, in a jail and uh, telling everybody uh, what they must do, what are their duties toward Allah.
Mówiłem wszystkim, co muszą robić, co jest ich obowiązkiem w stosunku do Allaha.
And so uh, I did this uh, routine uh, every day.
Więc robiłem to rutynowo, każdego dnia.
I prayed, obviously, five times a day.
Modliłem się także pięć razy dziennie.
Uh, Shiites do pray three times, and they include the seventeen rak'at in, in the, uh, three times.
Szyici modlą się trzy razy dziennie,
But Uh, what I did when it, because I wanted to spend more time with, with God, I did it at five separate times.
ale ja, ponieważ chciałem spędzać więcej czasu z Bogiem, modliłem się w pięć osobnych razy i później jeszcze jedną osobną modlitwę wieczorną.
And then in the end of the evening, I would uh, pray extra prayers. I would have a habit of uh, reading through the Quran cover to cover uh, once every ten days.
Miałem taki nawyk, czytałem Koran od okładki do okładki raz na dziesięć dni i w ten sposób osiągnąłem duchowe moce.
And I had gained the spiritual powers out of Islam. In Quran, they have the Ajannah and the The spiritual beings. And so uh, speaking to them is not forbidden.
Rozmowa z nimi nie jest zabroniona w islamie.
In fact, there are stories of talking to them uh, that uh, Prophet Muhammad did.
Są pewne historie, które o tym mówią, na przykład o proroku Mahomecie.
So I had been able to connect to that spiritual realm and uh, been able to acquire powers out of that.
Więc byłem w stanie rozmawiać ze światem duchowym, osiągać od tego świata pewne moce duchowe, więc mogłem modlić się o niektórych ludzi, zwłaszcza o tych, których ktoś skrzywdził lub zrobił im coś złego.
And so I was able to pray for people, especially when people, uh, someone hurt them or someone did something to them, they would come to me and they would ask me to set a prayer.
Oni przychodzili, prosili mnie, abym modlił się o nich i natychmiast ta osoba, która ich skrzywdziła, miał jakiś wypadek, chorobę.
And immediately that person would get sick, have an accident, this kind of things, you know. I was able to close my eyes, uh, tell you what the person is doing in another room.
Mogłem zamknąć oczy i powiedzieć wam, co dzieje się w celi obok.
And so this had made me more power hungry.
To powodowało, że pragnąłem więcej i więcej tej mocy.
And I wanted to gain more power. So I would spend and meditate more in the Quran.
I chciałem jej jeszcze więcej. Więc medytowałem nad Koranem więcej i więcej.
And so as I was doing that one night, I, I just uh, was meditating in the verses.
I pewnego wieczoru, kiedy tak robiłem, medytowałem nad pewnymi wersetami.
And there are, uh, there, there are words in the Quran that are repeated continually, uh, repeatedly, but uh, they have no meanings.
Są pewne słowa w Koranie, które się cały czas powtarzają, ale nie mają żadnego znaczenia.
They are the secrets of Quran.
Są to sekrety Koranu.
And so when I was meditating on these, a spirit entered the room, and uh, it was much more powerful than I could handle, or I could, I could overcome.
Więc kiedy medytowałem nad nimi, duch wszedł do mojej celi i był on o wiele, wiele silniejszy niż mogłem to wytrzymać.
And so I was filled with fear.
Więc przepełniony byłem strachem i próbowałem używać wszystkich narzędzi, które dał mi islam.
And so I tried uh, using all the tools Islam had given me. In the name of Allah, I command you to leave, you know.
Mówiłem w imieniu Allaha, rozkazuję ci wyjść, szatanie, gromię cię, tego typu rzeczy.
Uh, Satan, I rebuke you, kind of things. And I used all those, and nothing uh, was, was helping.
Próbowałem używać tych rzeczy, ale nic nie było w stanie mi w tym momencie pomóc.
At that moment, I, I was totally desperate, and I felt like it is choking me, choking the life out of me, and I felt like I'm dying in that cell.
Byłem już zdesperowany. Czułem, jakbym się dusił, czułem, jakby wysysało to ze mnie moje życie. Czułem, że umieram.
And I just cried out to, uh, to the heavens, and I said, God, in Farsi, Khoda, help me.
Zawołałem do nieba, Boże, w języku farsi Choda, pomóż mi.
And immediately I heard a voice, just as clear as you hear my voice today, saying, bring the name of Jesus.
I natychmiast usłyszałem głos. Tak wyraźnie, jak ty słyszysz mnie dzisiaj. Wezwij imię Jezus.
And I, at that moment, I really seriously did not give it one second of thought.
I w tym momencie w ogóle nie zastanawiałem się przez nawet sekundę.
I just was, I feel like um, going back, I was drowning.
Kiedy teraz tak myślę o tym, czułem się, jakbym tonął.
A man that is drowning, you throw a rope, they will never question you about the color of the rope.
Kiedy rzucasz człowiekowi sznurek, gdy tonie, on się nie pyta o kolor tego sznurka, on po prostu go łapie.
You just grab on. And so I did. I said, Jesus, if you are true, show me yourself.
Więc i tak zrobiłem. Powiedziałem, Jezu, jeśli jesteś prawdziwy, objaw mi się.
And to this day, I have no idea of this going back.
I do dzisiaj, kiedy o tym myślę, nie mam pojęcia, dlaczego wypowiedziałem to w ten sposób.
I'm thinking, why did you word it that way? Why didn't you just say, Jesus, help me?
Dlaczego nie powiedziałem po prostu, Jezu, pomóż mi.
I don't know why, but that's the way it came out.
Nie wiem, ale to w ten sposób powiedziałem.
And before I was finished with the sentence, everything was back to normal.
I zanim zakończyłem te zdanie, wszystko wróciło do normy.
Now, that was not my conversion.
To nie było moje nawrócenie.
That was the beginning of my confusion.
To był początek mojej dezorientacji.
Why would Jesus help a Muslim?
Dlaczego Jezus pomógł muzułmaninowi?
Now, I had done everything in my power to be a good Muslim.
Ja uczyniłem wszystko, co było w mojej mocy, aby być dobrym muzułmaninem.
I had already uh, tried to go and uh, commit myself to, uh, in the way of Allah and be a martyr for him, you know, walking on the mines.
Byłem nawet, poświęciłem się jako męczennik dla Allaha.
And so the government of Iran is, is used to issue the, the people that are uh, fadai, or the ones that are willing to, to give themselves, to sacrifice themselves, a special Quran that had the stamp of the government.
Chodziłem po polach minowych. Rząd Iranu wydał taki dekret a, i powołał do życia takich ludzi fadai, którzy poświęcali się dla, dla Koranu i dla rządu.
Uh, I had participated in the executions by hanging, you know, I had done everything that I thought I must do uh, against the infidels, and anything and everything I must do to share Allah with others.
Uczestniczyłem w egzekucjach poprzez powieszenie. Wiecie, robiłem wszystko, co myślałem, że muszę robić przeciwko niewiernym. I wszystko, każdy drobiazg, aby także dzielić się i opowiadać o Allahu innym ludziom.
Uh, so I, I, I knew that something is wrong.
Więc wiedziałem, że coś jest tutaj nie tak.
And that was not because I doubted Allah or doubted Islam or anything.
I to nie dlatego, że powątpiewałem w Allaha czy w islam.
I fully believed, and I didn't know what that is.
W pełni wierzyłem.
And it just confused me.
Po prostu nie wiedziałem, co to jest.
And so I tried to just forget about it, you know.
To zamieszało mi w głowie. Więc myślałem, że zapomnę o tym.
But that question, why would Jesus help a Muslim?
Ale pytanie, dlaczego Jezus pomógł muzułmaninowi, te pytanie cały czas wracało do mnie.
Why would Jesus help a Muslim? That would just keep coming at me. I believe in Muhammad, the last prophet, I would think, the, in the perfect religion.
Wierzyłem w Mahometa, ostatniego proroka, w doskonałą religię.
Why would Jesus come to help me?
Dlaczego miałby Jezus mi pomóc?
And so uh, that uh, two weeks period, I just got really confused, and I said, okay, I'm going to pray and fast and ask God himself to show me the path.
W ciągu dwóch tygodni miałem naprawdę zamieszanie. Pomyślałem sobie, będę pościł i modlił się, pytał Boga, aby pokazał mi Jego drogę.
Obviously, I thought at that moment, and there are verses and, and things taught in the Quran that says uh, the ways of Allah are many, and no matter what part and what part of the mountain you climb, you always come to the same uh, mountaintop.
W tym czasie podszedłem do tego bardzo poważnie. Znalazłem wersety w Koranie, które mówią, że dróg do Allaha jest wiele i nie ma znaczenia, z której strony wspinasz się na górę, zajdziesz na szczyt.
And I thought, maybe that is what, what God is, you know.
Więc myślałem, może to jest to, kim Bóg jest, a może On jest inny.
And then, no, maybe it is different for God. Maybe God has a specific way for me, and he wants me to follow that specific way.
Może ma szczególną drogę dla mnie i chce, abym ja szedł tą specyficzną drogą, więc myślałem, nigdy nie dowiem się, jeśli nie zapytam Go.
So I thought, I will never find out unless I ask this question. So I did.
Więc tak zrobiłem.
I prayed and fasted, and from the bottom of my heart, with all my strength, I asked, God, what is it that you want me to do?
Modliłem się, pościłem i z głębi mojego serca, z całej siły pytałem: Boże, co Ty chcesz, abym ja czynił?
What way is it that you want me to follow?
Jaka jest droga, którą mam iść?
And so for two weeks, I sat in one place and I prayed as many hours as I was awake, and I fasted as many as hours as I, I was awake, and I would just fall asleep literally in that place.
Więc przez dwa tygodnie siedziałem w jednym miejscu i modliłem się przez tak wiele godzin. Pościłem, zasypiałem w tym miejscu i budziłem się i ponownie się modliłem i ponownie i ponownie pytając Boga:
I would wake up and I would just pray again and again, asking God, what is the way you want me?
czego ode mnie żądasz?
After two weeks, to no avail, I had no answer.
Po dwóch tygodniach nie miałem odpowiedzi.
And I really got frustrated.
Byłem sfrustrowany.
I just thought, forget it, you know, what is this?
Powiedziałem, zapomnijcie o tym, co to jest.
I have no chance of finding out what he wants.
Nie mam żadnych szans, aby dowiedzieć się, czego Bóg chce.
I don't even know if God exists.
Nawet nie wiem, czy Bóg istnieje.
And I have wasted all my life. Uh, I have been afraid all my life, you know, trying to do everything that would please Allah.
Zmarnowałem całe moje życie. Bałem się całe moje życie. Próbowałem zrobić wszystko, aby podobać się Allahowi, a teraz On miesza mi w głowie.
And now he confuses me. If Allah is all great and he sees the heart, he knew in my heart I love him.
Jeśli On jest wszechwiedzący, wie, że w moim sercu kocham Go.
And what matters if I call him whatever name I call him, he knows in my heart I love him.
I jakie to ma znaczenie, w jakimkolwiek imieniem Go wzywam, On wie, że w moim sercu Go kocham.
And if it does matter to him, I asked him for two weeks.
A jeśli ma to dla Niego jakieś znaczenie, pytałem się Go przez dwa tygodnie, modliłem się i nic się nie stało.
I sat, prayed, and nothing happens. So, you know what?
I'm gonna go do my own thing.
Wiecie, pomyślałem, pójdę swoimi drogami.
I'm gonna go walk my own path. I'm gonna do what pleases me.
Będę robił to, co podoba się dla mnie.
Obviously, at that very moment, I felt the power of God filled the room.
I w tym momencie Boża obecność wypełniła moją celę.
Now, in Islam, the greatest sin you can commit, and you can never be forgiven for that, is doubting God himself, doubting his teachings, doubting his prophet.
W islamie największy grzech, jaki możesz y, uczynić, za który nigdy nie będziesz miał przebaczone, jest powątpiewanie w Boga, w Jego naukę, powątpiewanie w Jego proroka.
And I had done that.
I ja to zrobiłem.
And in Islam, they teach you that Allah never visits, God never visits human beings.
Islam także naucza, że Bóg nigdy nie objawia się człowiekowi.
I feel, and I know against Islam I have committed the greatest sin that can never be forgiven.
A ja wiedziałem, Bóg jest w tej sali. Ja uczyniłem największy grzech, który nie może być przebaczony.
God's presence is in the room, and I'm confronted immediately with His holiness.
Boża obecność jest w mojej celi. Jestem skonfrontowany z Jego świętością.
All this is happening simultaneously, and I'm uh, confronted with His holiness, which puts this weight of sin upon me.
To wszystko dzieje się tak niespodziewanie. Jestem skonfrontowany z Jego świętością, która nakłada na mnie ogromny ciężar grzechu.
And I know, I know that because He is just, He must kill me.
I wiem, już wiem, że ponieważ On jest sprawiedliwy, On musi mnie zabić, musi mnie zgładzić z powierzchni ziemi, ponieważ jestem pełen grzechu.
He must wipe me off the face of the earth because I'm so full of sin. And I cried because I literally didn't want to die.
Zacząłem płakać, ponieważ nie chciałem umierać.
But uh, I knew there is no chance.
Ale wiedziałem też, że nie mam żadnych szans.
He was so holy and I was so wicked.
On był taki święty, a ja byłem taki zły.
So I just ran to the corner of the room and I held my head in my arms and I just cried out, God forgive me, God forgive me, God forgive me, God forgive me.
Osunąłem się w róg mojej celi, schowałem głowę w moje ramiona i wołałem: Boże, przebacz mi, Boże, przebacz mi, przebacz.
And I just said, forgive me, forgive me, forgive me, forgive me.
Wołałem: przebacz, przebacz, przebacz.
And as I was crying and just saying, forgive me, I felt a touch on my shoulder saying, I forgive you.
I kiedy tak wołałem, przebacz mi, poczułem dotknięcie na moim ramieniu. Przebaczam ci.
And the very instant those words were spoken, I physically felt forgiven.
Natychmiast, kiedy te słowa były wypowiadane, fizycznie poczułem przebaczenie.
And I couldn't understand it.
I nie rozumiałem tego.
I said, wait a minute. We say Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Powiedziałem: zaraz,
In the name of God who is merciful and gracious.
w imieniu Boga, który jest łaskawy i cudowny, my nie wiemy, czy mamy przebaczone aż do dnia sądu.
But we don't know if we are forgiven till the day of judgment. That is why there is not one single verse in the Quran that says Muhammad is in the heaven.
Dlatego nie ma nawet jednego wersetu w Koranie, który mówi, że Mohamed jest w niebie.
He must wait like all people for the, the, the day of Qiyamah, the day of resurrection, and all shall be judged by them.
On musi czekać jak każdy człowiek na dzień zmartwychwstania i wtedy wszyscy będą osądzeni.
So, how is it that, who is this God that says, I forgive you and I feel forgiven today?
Więc jak to jest? Kim jest ten Bóg, który mówi: przebaczam ci, a ja czuję przebaczenie?
And I asked, I said, who are you?
Więc zapytałem się, kim jesteś?
They can forgive me and I feel forgiven.
On przebaczył mi i czułem przebaczenie.
He says, I am the way, the truth, and the life.
Powiedział, jestem drogą, prawdą i życiem.
The moment I heard those words, I knew it's of a great importance, but I had absolutely no idea what that meant.
W momencie, w którym usłyszałem te słowa, wiedziałem, że one mają wielką wagę, ale absolutnie nie wiedziałem, co one znaczą.
I still had no clue who this God is.
Siedzę i dalej nie wiem, kim jest ten Bóg, więc zapytałem się go, jakie jest twoje imię?
So I asked him, what is your name? Jesus Christ, the living God, he answered.
Jezus Chrystus, Bóg żywy, odpowiedział.
And the He spoke those words,
W momencie, w którym wypowiedział te słowa, było to tak, jakby każda jedna kość z mojego organizmu została wyciągnięta, osunąłem się na ziemię, upadłem na twarz, zacząłem płakać.
it was as if every single bone was taken out of my body, and I just fell on my face to the ground, and I started weeping in the presence of God.
W obecności Bożej tylko płakałem.
I just wept. I still can't. In this eighteen years have gone by, but I still can't forget His love, His mercy.
Ciągle nie mogę zapomnieć, minęło już osiemnaście lat, ale nie mogę zapomnieć Jego miłości, Jego łaski.
And all the, I can't forget what is for me that day.
Nie mogę zapomnieć tego, co zrobił dla mnie w ten dzień.
And he just said, I forgive you.
I po prostu powiedział, przebaczam ci, i poczułem przebaczenie.
I felt forgiven. I fell on my face.
Upadłem na twarz, płakałem, ponieważ przez wiele lat próbowałem upodobać się Bogu, ale nic z tego, co zrobiłem, nie podobało mu się.
I just wept because for many years I had tried to please God, but that wasn't, nothing I had done was pleasing to God.
Nic z tego.
Nothing I had done. It wasn't even
On nawet nie był wielkim Bogiem.
the bright God that I had known. I felt so deceived because they told me this is God and he wasn't God.
Czułem się taki oszukany, zwiedzony, ponieważ powiedzieli mi, że to jest Bóg, a to nie był Bóg.
They told me,
Powiedzieli mi, idź do tych niewiernych i zabijaj ich w imieniu Allaha.
Qutulu fi sabilillah, kill in the way of Allah. And then this God says, love in the way of me, forgive in the way of me.
A ten Bóg mówi, kochaj tak jak ja kocham. Przebaczaj tak jak ja przebaczam.
And it was everything my heart existed for.
I to było wszystko to, co w moim sercu potrzebowałem, czułem.
I said, yes, this is the truth of God.
Tak, to jest Boża prawda.
God is about forgiveness.
Bóg jest przebaczeniem.
God is about love.
Bóg jest miłością.
So I wept for two hours.
Więc płakałem tak dwie godziny.
And I just stood at his feet.
I patrzyłem, patrzyłem na jego stopy.
And he just said, Afshin, look up. And the moment I looked up, I saw this.
I w momencie, w którym spojrzałem do góry, widziałem coś jakby ekran telewizora i widziałem tam ludzi z wszystkich pokoleń, wszystkich narodów i stron.
It was like a T V screen of some sort. I, I just saw people from all different generations and all different na- nationalities and backgrounds. And every single person I saw, I could see every single wrong thing they have done.
I każda jedna osoba, którą widziałem, widziałem każdą jedną zło, złą rzecz, którą oni uczynili.
And that overwhelmed me. I just cried, said, God, I live among all these people.
Mówię, Boże, oni wszyscy są grzesznikami.
All of them are sinners. And he says, Afshin, how easy did I forgive you?
A on powiedział, jak łatwo było to dla ciebie, aby osiągnąć przebaczenie.
And I said, very easy.
Powiedziałem, bardzo łatwo.
In Farsi, we say, as easy as drinking water.
W Farsi mówimy, tak łatwo jak napić się wody.
And then just moments after that, I said, no, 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 even easier than drinking water.
I chwilę później powiedziałem, nie, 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 nawet łatwiej niż napić się wody.
He says, as easy as I have forgiven you, I can forgive them.
On powiedział, tak prosto jak przebaczyłem tobie, tak przebaczę im.
Who is going to tell them?
Kto im o tym powie?
I said, send me, Lord.
Powiedziałem, poślij mnie.
He says, go.
Idź, powiedział.
That's how I became a Christian.
I w ten sposób stałem się chrześcijaninem.
So I prayed, God, send me a Bible. Uh, in jail, somebody from some other section just walked up to me and gave me a book and says, this is what you asked for.
Więc modliłem się, Boże, przyślij mi Pismo Święte. I w więzieniu z innej sekcji przyszedł pewien człowiek, podał mi książkę i powiedział, to jest o co prosiłeś.
And uh, he was in East Indian background, and I spoke Urdu and Hindi uh, completely.
On był z Indii, ja rozmawiałem w jego języku Więc kiedy dał mi tą księgę, wiedziałem, że to jest Pismo Święte.
Uh, so when he gave it to me, I knew it is the Bible. I forgot to thank the God. I said, God, I prayed last night and you gave it to me this morning.
Zapomniałem mu podziękować. I powiedziałem: Boże, jak jesteś wspaniały, prosiłem Cię o to wczorajszego wieczoru, a dzisiaj dajesz mi Biblię, jesteś Bogiem Wszechmogącym.
It is so wonderful. You answered. You are the mighty God that is spoken of, and you provide so quickly.
I tak szybko zaopatrujesz.
That is the living Word of God.
To jest żywe Boże Słowo.
I tell you this.
Powiem wam,
I share my testimony so people hear about this Almighty God.
dzielę się moją historią, aby ludzie mogli usłyszeć o tym wspaniałym Bogu.
I don't expect anybody to become a Christian because of my testimony.
Nie oczekuję, aby ktokolwiek stał się chrześcijaninem, ponieważ usłyszał moje świadectwo.
My testimony is only good for me.
Moje świadectwo jest dobre tylko dla mnie, ale chcę, aby ludzie zrozumieli to.
I want people to understand this. This is the story of Almighty God that is all able and that is searching for all seeking hearts, that loves all humanity with all his strength and power.
To jest historia o wszechmogącym Bogu, który jest wszechmogącym i, i który szuka serc poszukujących Jego, który kocha całą ludzkość, całą swoją siłą i mocą.
If someone hears my testimony today, I really like them to just say, okay, God of heaven, the creator of everything, if this is true, I want that.
Jeśli ktoś dzisiaj słuchał moje świadectwo, chciałbym, abyście powiedzieli: Boże niebiański, Stwórco wszystkiego, jeśli to jest prawda, ja chcę tego.
And I assure you, I can guarantee you that mighty God that came and touched and changed my life and, and totally forgive everything I have done.
I zapewniam was, gwarantuję wam, że ten wszechmogący Bóg, który przyszedł i dotknął moje życie i zmienił moje życie i całkowicie przebaczył mi wszystko, co uczyniłem.
And he made me sure that I can be in heaven with him.
On zapewnił mnie, że będę z Nim w niebie.
He can assure them of the same assurance, and he can let them taste of the same forgiveness and same love.
On może ciebie także zapewnić tym samą pewnością, że będziesz z Nim i może dać ci także spróbować, posmakować tego samego przebaczenia i miłości.
And that is who Jesus Christ is.
I to jest to, kim Jezus jest.
May glory be to him, today and forevermore.
Niech chwała będzie dla Niego teraz i na wieki wieków.
Amen.
Amen.